Dzień dobry. Jadę do miasta, którego hasłem, mottem przewodnim jest siła w precyzji. A przyjechałem do tego pięknego przybytku, dlatego że dzisiaj Max i Zuzia, oboje naraz, mają urodziny. Dobrali się nieźle, co? Umówiliśmy się, że wcześniej zrobimy sobie małą sesyjkę na obozisku, czyli na jednym z moich ulubionych skateparków, w jednym z moich ulubionych miast w Polsce. No i oto nadchodzę. Zajechałem na park, a tutaj Tadeuski.
Ja też się nagrałem.
O, Tatek przyjechał tutaj, przed sekundą też. Z Tatkiem się nie umawialiśmy tutaj.
Nie.
Tatek miał być gdzieś indziej dzisiaj, ale tak wyszło, bo ma wyjazd z dzieciakami ze Scoot Akademii. Tutaj macie Instagram Tatka, tutaj jego Akademii hulajnogowej, robi wyjazdy różne.
<laughs> Trąbnął, sorry.
<laughs> No i tak będziemy jeździć. Generalnie skatepark jest, pomimo tego, że jest jeszcze mokry, to jest mnóstwo ludzi, jest cieplutko. W ogóle ostatnio, wiecie, żyjemy na Syberii. Mam nawet odzież termiczną na sobie, tak jak codziennie jeżdżę i chyba będę musiał ją zdjąć, bo się ugotuję. Ale dobrze, dobrze. Cieszy mnie to. Ja nie mam chyba koszulki nawet. Ty bez kitu, nie mam koszulki.
Tylko termę założyłeś?
No tylko tę koszulkę termiczną, nie mam zwykłej koszulki. Mam już sesyjkę tutaj w Radomiu. To jest Paweł. Ostatnio wywalił sobie zęby przy bryflipie przez piramidę i teraz stwierdziłem, że jak on próbuje, to go zmotywuję i też spróbuję, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że z tej próby mi siądzie. I Pawłowi też musi siąść.
Rób salto, Kiemon! Reimer był ambitnie blisko mnie.
Nie chciał, nie był w stanie skleić. Co motywator wszedł. Pokaż ząbki. <laughs> Ma zęby. Kurwa, ale Mercedes, skąd takie?
Ukradłem.
Zawsze jak przyjeżdżam do Radomia, poza Radom Jamem oczywiście, to coś tam z Maxem kombinujemy, żeby zrobić jakiś mini jamming albo coś. I teraz mam taki arsenał. Oczywiście wszystkich nie rozdam, ale fajnie by było, gdyby to były banknoty 500 złotowe. No ale nie są. Ale myślę, że oni będą bardzo zadowoleni. Pewnie już kiedyś mówiłem, że ten skatepark ma ogólnie mega fajną atmosferę i strasznie lubię tu jeździć. Już pomijając sam park, który jest bardzo fajny, zwłaszcza pod mój styl jazdy, to no jest ta atmosfera zawsze i chyba to najbardziej doceniam z tego wszystkiego.
Witamy wszystkich w słonecznym Radomiu. Nadaje dla was Maksymilian Wykrota. 26 600 Radom.
Tradycyjnie, chłopaki, mamy coś tutaj i mamy coś tutaj. Uuu, bogactwo.
Zaczniemy od bestrika na tym bank to bank. Z rurką razem.
Dlatego się nie jeździ po kałuży. Nie zauważył kałuży. Nie wiem, jak to możliwe, ale...
Hey yo, this is the bigger flow, flowing just like I'm Tigolo. Little brother status, the realest, just like a Figaro. We could keep it going and flowing, but see, I'm realer though. Shorty like I'm sickly, you get me, I got the illa flow. It's like I'm Jay-Z, crazy, never play me. Wake up in the morning and yawning just like it's Sway B. The flow be crazy, maybe y'all be lazy. Something for the movies, invincible like it's Patrick Swayze. I get ghost on them, they put the toast on them. And steady roasting, boasting, never coasting. K-Sparks and Fabrice on the beat. To say the least, it's no defeat. They just sweet up on the beat. I switch flows like the wind blows to change clothes. I suppose K-Sparks be a genius. I mean it's kinda fiendish. Can't see me, they wanna be me. Get in touch like 3D. We being so blessed. Yes, yes. We can vibe, we can ride, we can chill though. It's a vibe, come inside that we feel though. We can vibe, we can ride, we can chill though. It's a vibe, come inside that we feel though. We can vibe, we can ride, we can chill though. It's a vibe, come inside that we feel though. We can vibe, we can ride, we can chill though. It's a vibe, come inside that we feel though. We can vibe, we can ride, we can chill though. It's a vibe, come inside that we feel though. We can vibe, we can ride, we can chill though. It's a vibe, come inside that we feel though. We can vibe, we can ride, we can chill though. It's a vibe, come inside that we feel though. We can vibe, we can ride, we can chill though. It's a vibe, come inside that we. Hey yo, caution, caution, careful, careful. When I grab the microphone, these rappers getting fearful. Tearful.
Chcecie schody?
Bardzo chcę. Chodźcie, dawajcie!
A to...
Co ty to wiecie, co robię? Ja nie mówię. Ja nie mówię, co robię. Jedna próba? Jedna próba beko? Jedna próba beko, co nie? Ze schodów.
Tak, ze schodów, no.
No.
Zabrakło grip tape'ów. No i tak, żeby wiecie, podtrzymać zajawę, to stwierdziłem, że przeszukam samochód i niestety grip tape'ów już nie mam, ale znalazłem zapasowe kółko. Ej, ziomy, nie mam grip tape'u, ale znalazłem zapasowe kółko, jest do wygrania moje. Tilcik.
Wiecie,
O! Jemu kiedyś dałem kółko, jak rozwalił i cały czas jeździ. Nie przehandlował, chociaż z Radomia jest.
Gather round children that here's an earful. I could kick a freestyle for now for a year for.
Yo! <laughs>
They say I spit it hotter with two black chicks on the side of me like T'Challa.
Yo!
I got the vibranium, I spit it off the cranium. It's smooth like titanium. I'm rocking the palladium. So get used to me.
Dobrze.
Rapping about they bread, dog, but they gluten free.
A gdzie?
I mean, I get it, I live it, it's so exquisite, but I push it to the limit in the Civic, but they want it, but they with it.
Jest! Dokładnie, yo!
I got dope flows, they got no Spit it, but I switch 'em up.
Yo!
Guaranteed I lift 'em up. Keep it going, flowing, but it's never to stop. Better the top.
Wow.
Keep it going, get it. I did it. I'm in a Civic like. We could vibe, we could ride, we could chill though. It's a vibe, come inside, how we feel though.
Ale ile radości, super.
Ej, zawsze się tak okazuje, że jak robimy ten kontest tutaj w Radomiu, ludzie nagle uczą się trików, których nie potrafili na konteście.
Których nie próbowali ani nie potrafili.
Jakiego masz Instagrama?
Klucz do drzwi, za niedługo zacznę wrzucać.
<laughs> Klucz do...
Klucz do drzwi, a kółko będzie w sejfie.
Co?
A tym się da płacić w sklepie właśnie.
Co?
Da się płacić w sklepie tym?
No to jest nominał 500.
Tak?
No?
No dobra, dobra. To co ja mam powiedzieć?
No, że jesteś bogaty. Dobra, dawaj, jedziemy normalnie.
Dobra.
Czawik zostaje youtuberem, proszę bardzo.
Cześć. Jesteśmy dzisiaj sobie na obozisku, zobaczcie. Na razie przy aucie. Przy aucie chwilkę, zobaczcie, auto takie.
Graliśmy z Maxem, no nie? Max się zawiesił na takim triku, nie mógł go zrobić i go próbował wiele, wiele razy. I generalnie, wiecie, ma rage'a takiego połączonego. Max odpoczywa, no co mam wam powiedzieć, no jest ciężko, jest ciężko. To jest właśnie to drugie oblicze hulajnogi, o którym mówiłem na vlogu z Piotrkowa, że czasami trzeba usiąść i odpocząć, bo człowiek traci, kurde, zmysły, nie?
Szczerze, jestem najlepszym vlogerem na świecie, tak szczerze, nie oszukujmy się.
Max jest jednym z wielu moich ziomów, którzy no raczej nie rage'ują. O, jak już zrage'ują, to... Bo ja na przykład rage'uję bardzo często, więc generalnie jak ja rage'uję, to nikt się nie dziwi.
Kaplica.
Jest normalna sprawa, no nie? Tak? Tak?
Ja nie mówię.
No. Gdzie to?
No je.
I będziesz tak... Uuu, i tail whip! Dekada! Patrzcie, co się dzieje. To jest pierwsze oblicze Szczawika.
Siema, jestem Szczawik.
Drugie oblicze.
Mordo!
O kurwa!
Wyskocz!
Teraz rzadko to robię, ostatnio, ale ponagrywam klipy większą kamerą, jakieś fajniejsze.
Witam.
Zawinęliśmy mi hulajnogę.
Tak, tak było. Mówimy mu zostaw, a on psikusik, psikusik.
A ja psikuzik, a ja wychodzę z samochodu tak, kurde. 20 sekund mnie nie było, już mi zawinęli.
I've been feeling down, pray to God that I'm up next. Remember when she blew me off, that's why I can't text. Now she call me petty, but I swear I can't forget. This ain't a test. Now they saying that I ball like Jerry West. Coming back for what is mine, can't take no less. I said go and take a shot, so I need your best. And stop the threats, don't nobody's enemy. I don't got time, I'm not giving the energy. Too many people around me, I'm finicky. I do not mess with you, dog, you not kidding me. You don't got way, way too close, I been up at the top now, so they all wait for the landslide. I seen too many people that switched up, who's man's high. Through it all, I stay the same. I swear to God, I can't lie. Still right, still right. I swear that I'm working them up till like midnight. It's real life. I got a time and I'm coming to get mine. In time, I cannot lose and I'm coming right inside. I'm in my, yeah.
Kończy nam się dzień, mimo że godzina jest wczesna, no ale niestety taki urok tej pory roku. A ja się nie wyjeździłem, a muszę niedługo jechać na obiad do Wykrotów, więc teraz zostawiam sprzęcik, żegnam się z wami czule, idę pojeździć, wyjeździć się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!